Pojawiło się kolejne pytanie. Co robisz, jak ci się nie chce? Jak się motywujesz? Ech, to jest ciekawa sprawa, bo ostatnio, ostatnio powiem wam szczerze, że troszeczkę miałem z tym problem. Eee, chyba jestem trochę przetrenowany, bo jest wiele dni, kiedy wstaję rano i myślę sobie, o, muszę znowu ćwiczyć. I jak się pojawia to ten pomysł, że muszę, nie chcę, coś jest nie tak, ale odpocznę sobie po zawodach, będzie wszystko w porządku. Natomiast co do motywacji jako takiej mm, i co zrobić w sytuacji, kiedy ci nie chce, jedna fajna rzecz, którą sobie warto uzmysłowić. To, że ci się nie chce w momencie, kiedy jesteś w łóżku rano albo w momencie, kiedy siedzisz przed komputerem, nie ma praktycznie żadnego przełożenia na to, czy ci się będzie chciało, czy nie w momencie, kiedy zaczniesz trening. Weź pod uwagę, że ten czas, który masz dzisiaj, albo go nie masz, jeżeli jesteś zabiegany, ten czas i tak minie. Dzień dzisiejszy i tak minie, niezależnie od tego, co zrobisz. To z punktu widzenia filozoficznego. A z punktu widzenia praktycznego, jeżeli nie chce ci się zrobić treningu, jeżeli nie chce ci się iść pobiegać, nie chce ci się iść na basen, wystarczy minimalna odrobina chęci. Ubierz się w strój, w którym masz robić trening, czy to jest trening na siłowni, czy to jest bieganie, czy to jest pływanie, czy to jest rower i zacznij. Zrób jedną minutę. Jeżeli w ciągu tej jednej minuty stwierdzisz, że a, jednak to nie to. Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj nie da rady, dzisiaj nie mam siły, dzisiaj nie mam energii, dzisiaj po prostu mi się nie chce. Jedną minutę po rozpoczęciu treningu, czyli przepłynięcie kilku basenów, przebiegnięcie tych dwustu metrów, przejechanie na rowerze kawałka, rozgrzewka na siłowni. Jeżeli wtedy stwierdzisz, że ci się nie chce, okej, przerwij trening, spakuj się, przebierz, weź prysznic, idź do, idź do domu. Gwarantuję Ci, że w dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć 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 procent przypadków w momencie, kiedy zaczniesz trening, to go skończysz. Może będzie troszeczkę mniej intensywny, ale to uczucie nie chce mi się mija prawie natychmiastowo w momencie, kiedy zaczniesz ćwiczyć. Czyli jeszcze raz, nie podejmuj decyzji w momencie, kiedy leżysz w łóżku, jest ci ciepło, jest ci wygodnie, albo w momencie, kiedy siedzisz przed komputerem, albo gdy coś jesz, albo gdy jesteś w domu i nie jesteś jeszcze w tej treningowej mm, fazie, w treningowej fazie, nie jesteś jeszcze w tym nastawieniu, że ćwiczę, podejmij decyzję zaraz po rozpoczęciu treningu. Ech.
Dużo łatwiej jest sobie pomyśleć w momencie, kiedy nam się nie chce, że a, dobra, spróbuję. Spróbuję minutę. Dużo łatwiej zmusić się do czegoś takiego, niż do pomyślenia, a, muszę jechać na rower na trzy godziny, albo muszę podnieść dzisiaj trzy kilogramy więcej na martwym ciągu, albo muszę przebiec piętnaście kilometrów. Jeżeli sobie stawiasz przed sobą taki cel, to bardzo łatwo twój mózg spłata ci figiel i powie, a wiesz co, warto, jutro. E, ale gdy sobie postawisz zadanie wyjdź z domu i nic poza tym, będzie to dużo prostsze. Mm. Druga sprawa to jest, jak nie dopuścić do tego, by takie myśli się pojawiały, to jest dbanie o konkretny, właściwy odpoczynek i tutaj wchodzi już ten plan treningowy, czyli w momencie, kiedy robisz czegoś za dużo, yy, za często, zbyt intensywnie, bez odpoczynku, wtedy jest dużo większe prawdopodobieństwo, że twój organizm zacznie się buntować i mówić nie, dzisiaj nie ćwiczymy. Jeżeli wyrobisz sobie nawyk w sobie, i z tym jest największy problem, żeby sobie wyrobić nawyk ćwiczenia na przykład każdy wtorek o szóstej rano. Jeżeli wyrobisz sobie taki nawyk, a wyrobisz go przez ćwiczenie, niestety, no, myśleć o tym, yy, myśląc o tym, nic nie, nic, nic nie zdziałasz, wtedy będzie dużo łatwiej. Więc jeszcze raz. Wyjdź, rozpocznij trening, jeżeli się nie da, wróć do domu, spakuj się, pomyśl sobie, dobra, spróbujemy jutro. Gwarantuję Ci, że powinno się udać. Tyle.
Jeżeli spodobał Ci się ten film, daj kciuk w górę. Jeżeli Ci się nie spodobał, napisz w komentarzu dlaczego, daj kciuk w dół, nie obrażę się naprawdę. Jeżeli nie zasubskrybowałeś jeszcze tego kanału, a podoba Ci się to, co robię, tutaj jest guzik do subskrypcji. Do zobaczenia w następnym filmie. Dzięki, hej.